Tam... Ona była tam, gdzie, gdzie były <laughs> te liany, wiesz?
Dzięki.
Chodź za mną, pokażę ci.
E, no prowadź, prowadź.
To było tutaj. Znowu będziesz musiał się do mnie tepnąć.
Czemu?
Dobra, nie. Mam lepszy pomysł.
Ja rozwaliłem.
Chociaż, okej. A, rozwaliłeś. Dobra. Ja,
Jezu.
<laughs> jakie lamy.
<laughs>
<laughs> Jeszcze w dwójkę spaść.
To nie tutaj.
Kuźwa, tutaj. Znaczy, musisz pojechać, no.
Papa.
Pa. <laughs> Dobra, super, <laughs> trzy wagoniki. I teraz y, do tego pomieszczenia dużego i tam, gdzie są zarośnięte.
To... O.
O tam. Dokładnie tam.
Okej. No jest rzeczywiście otwarte.
A, widzisz.
O... Buty.
Buty?
Tak.
Diamentowe powolne opadanie, enchantment sto siedemdziesiąty siódmy level. No dobra.
Poczekaj, zmienię sobie język tylko na polski. O.
Jak chcesz. A, czemu ja to włożyłem do ekwipunku?
A jak? Wolne opadanie i co to daje?
Powolne opadanie. <laughs> Coś wcisnąłeś? Mięso?
Mięso.
Znaki. Dobra, po prostu się dalej skacze chyba.
Dobra. Po co ten piston?
Albo nie, albo to jest po prostu...
Checkpoint. To jest
Zajebiście, dobra.
checkpoint. Ale nie mam pojęcia, co on daje.
To, że jak spadniemy, to mamy tu drabinkę na samą górę.
Aha, czy... Dobra.
To nam nie zabiera życia, jak spa- spadniemy z wysokości.
Ano? Czekaj, to jest checkpoint.
Okej, ja też checkpointa włączyłem, chyba.
E, on już był włączony.
A, faktycznie. <laughs> Derp. Dobra.
E,
Tam, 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 tam.
o, tutaj.
Tak, tak.
Tak, tak, tu.
Dawaj. Okej. Skacz.
Proszę.
<laughs> Panie przodem, dobra. Spoko. Wow, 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 wow.
O, o.
Spadłeś?
Nie. Chciałbyś.
I co, i tu?
Spadłem.
Ej, to jest coś, coś tu mi bardzo nie gra.
Dzięki.
<laughs> Co za typ. Dawaj. Jeszcze raz tam musimy się dostać.
Ja patrzę, gdzie my byśmy mogli pójść.
No tutaj.
A, myślisz?
Mi się wydaje, że ja chyba wiem, gdzie to jest, no.
To tu wracamy. Potem tu trzeba skoczyć. I tu się ścieżka urywa. Bo już tu wszędzie byliśmy.
Hm.
Widzisz tu coś ciekawego?
Nie właśnie.
Ja też nie. Ale to po co byłoby ta plansza? Nie, musi coś być. <clears throat>
A.
Mm. Nie, nie, nie. Coś tu jest nie tak. Może w górę trzeba popatrzeć.
Tutaj jest ten checkpoint.
Dankę. Spadłem. Gdzie, gdzie, gdzie? Dobra, ja się rozejrzę stąd. Mięso na twarz. O. Nie mam pomysłu, wiesz?
Może tutaj po odblokowaniu po prostu tych wszystkich checkpointów się... A tutaj właśnie jeszcze coś. Może nie.
Nie. Wiem, wiem, gdzie musimy iść.
Tutaj na górze jest coś. Chyba.
Chyba wiem, gdzie musimy iść.
Poczekaj, poczekaj. No pewnie.
<laughs>
Dobra, mam diament.
Ty faktycznie. Dobra, to musimy teraz wrócić do tego y, pomieszczenia, gdzie były te wszystkie mm, checkpointy, prawda?
Craftingi. I w, w jednym z craftingów może być gdzieś ten. Yy, może patyk będzie.
Dechy? Nie, nie, nie. Wiesz co? Jestem pewien, że nie. Ponieważ y, to pomieszczenie, w którym na początku byliśmy, znaczy no nie na początku, tylko tam, gdzie były, że odblokuj wszystkie cztery przyciski, to otworzy się te wejście takie, to.
Mhm. No.
To tam musimy pójść i tam w tamtej skrzyni na pewno będą patyki.
Aha, dobra.
To tak, takie byłoby to logiczne. Okej, chodź. Ej, to nie tu. <laughs> Ten biegnie za mną. Tu?
Eee, nie. Jeszcze <laughs> dalej.
Tu? Nie.
Tu, tu.
Nie.
No tu, do foyer przejdziesz.
A faktycznie. For your... Spoko.
I teraz?
Na górę. I teraz tam, dobrze.
Co ty, jesz coś?
Tak.
A to tu? Nie. To tam po prawej.
Nie, tutaj po tej stronie. Mhm.
Dobra. Kurde, nie wiedziałem, że można tak zaklinać te przedmioty.
Otworzyło się.
Wiem.
Dobra, są patyki.
Jej!
To masz tak, yy, dam ci patyki, zrobisz.
Jej! Co, crafting?
Nie, masz patyki i masz diament, to zrobisz tamten kilof.
Dobra, to chodź. Na szybkiego. Tutaj, tutaj, tutaj. A, to jest zamknięte. <laughs> Ej, faktycznie Labirinth of Irritation, nie?
Zgadza się.
Fuck.
E, chodź.
Patrz, mob spawner znalazłem grzybów.
Jak grzyby się mogą mo- mops... Krów grzybowych.
<laughs> No faktycznie. <laughs>
Do góry.
No tak. Nie, nie do góry. Musimy iść do...
Do góry. Aha, dobra.
Nie! Do craftingu musimy iść.
To i tak do góry. Po co ja tam idę?
Nie wiem. Albo zostań tam, okej?
Do góry pójdę.
No znaczy zostań pod bramą.
Aha, okej.
To ja cię do ciebie tepnę. Jak tylko wykraftuję. To gówno. Dobra. Już na pamięć znam ten labirynt. A, gdzie jest ta kolorowa komnatka? Tu jest. Nie! Gdzie to było?
Tepnij się do mnie.
Gdzie to było?
Ale ty chcesz crafting czy ten obsydian?
Tak. Y, a, crafting.
To chodź, tepnij się.
No to nie znam na pamięć.
Tu.
<sighs> Dobra, już. Gdzie?
No tu!
No to... <laughs> Ja pierdzielę. Znowu się muzyczka włączyła.
Daj mi to, daj mi to.
Nie. No, no dobra, masz. Masz, czekaj. Gdzie te patyki? Masz. Spadło?
Tak.
Masz. Dobrze. Pokaż, na co cię stać. I jak?
Aha, mam. <laughs>
Za głośno mam tu muzykę.
To ściszę, ja będę rozwalać już.
Dobra, dawaj.
Ojeju, nienawidzę obsydianu.
Wiem, dlatego ty go rozwalasz. <laughs>
Kiedyś pamiętam, i tak się dłużej jeszcze rozwalało.
Tak?
No, z trzynaście sekund chyba.
Biorę.
Teraz mniej trochę.
Lolololololo.
Esu! Chodź tu. O nie, peaceful jest. O nie.
<laughs> A widzisz. Zabezpieczyłem się.
Zrobię ci krzywdę po nagraniu.
<laughs> Dawaj. Dobra, już nie dotykam. Tylko będę cię wkurzał, będę rzucał w ciebie kotletami mielonymi.
A, a, trzeba otworzyć serwer.
Jak?
W zasadzie to wiesz, to można było zrobić prościej. To można... Aha, to jest bedrock.
Okej.
E, wcisłem.
Wciskaj. Obróć się.
I co teraz?
Uciekłeś?
Tak?
A. <gasps> Wow.
Do endu? Nie.
No.
Myślałem.
Tak.
Ale fajnie. Chodź, lecimy. Wii! O.
Ojej.
Ale epicko. Super jest. Chodź tu.
No. No widzę, jestem tu. <laughs> Chodź.
E, teraz nie spaść tutaj tylko.
Ej, no właśnie. Nie, to byłby...
Ale nie, nie mamy już z czym, bo diamenty już mamy. Zrobiony kilof, także się nie trzeba.
A, <laughs> spadłem!
Ja też. Nie!
Nie! Spadłeś?
Tak.
Ja. Dobra, idziemy jeszcze raz.
Wywaliło mnie poza mapą.
Wiem, chodź jeszcze raz. I tak nie mamy ten już rzeczy żadnych. Jakie w ogóle fejle z nas. Plup.
Ojeju.
Dobra, nie, nie spadnijmy teraz. <laughs>
Nie! Jest!
Nie tepaj się.
Zdążyłem włączyć game moda, tutaj padło.
<laughs> Jak? Tepaj do mnie, dawaj.
Weź, bo mi, nie mogę wejść na serwer, wywala mnie.
Czemu?
Nie wiem, pisze, że serwer nie działa.
No jak mógł wpaść serwer?
No koniec transmisji mam.
O Boże, no to wejdź jeszcze odśwież i wejdź.
Jeszcze raz wejdę ten. To się wytnie, spokojnie.
Dobra, jak chcesz, ja tam na razie nie będę wycinał.
To ja u siebie wytnę, żeby tam nie...
Okej, to tepaj do mnie teraz.
Dobra.
A, na shifcie najlepiej.
Jak?
No jestem, jestem.
Dobra.
Gdzie ty jesteś? Na samym końcu już?
Okej. No, a ty gdzie?
Co teraz? Za tobą. Przed tobą.
Nie widzę cię. Ja nie widzę cię.
Zaraz mnie zobaczysz. Dobra, chodź, skaczemy.
Ale nie widzę cię. A, widzę. Ja biorę tą lewą. I tak, tutaj się...
Mhm.
Spadłem gdzieś. Ej, co jest nie tak? Gdzie ty jesteś?
E, ja skoczyłem na tą tą. Jedną z tych plansz.
No dobra, ja też, ale ja jestem w jakimś więzieniu.
Wskoczyłeś do endu.
No tak, ja też. Ale zobacz, nie możemy wyjść teraz.
E,
Kill off.
czekaj. Już nie mam kilofu.
No to trzeba przywołać. Dawaj. Okej.
Nic nie trzeba przywołać. Ja zapomniałem, że ja mam game moda.
Dobra, okej.
No.
Już.
E, czekaj, wyłączę game moda.
No idź, idź. Idź. Ej, może się jeszcze przyda.
<laughs> Nie.
Co? Na górę? Czemu na górę?
Nie wiem. A nie?
No nie sądzę. Ej, tu jeszcze jest dalsza część. O kurde. Ale bym spadł.
A no. Tutaj.
No dobra, to dawaj. Co to jest? Ej, w ogóle o co chodzi? O Jezu, jakie to jest wielkie. Jesus. Uważaj, tam jest dziura, można spaść.
No co ty?
<laughs> Co jest?
Ała!
Ty, strzelają czymś.
Mm. Esgarot is different dimension. Muszę na piechotę rypać teraz do ciebie.
Czekaj, bo ja płonę i mi się bardzo to nie podoba. Na piechotę rypać do ciebie.
Czekaj.
No to dawaj.
Żyjesz?
Tak, żyję, ale, ale nie tepaj teraz. Niech ci to nie przyjdzie do głowy. Dobra, teraz.
Nie mogę się tepnąć, czekaj.
Ej, o co chodzi? Co się dzieje z tą mapą? One more switch. Okej, dobra. One more switch, ale gdzie jest ten switch?
Poczekaj, bo muszę znaleźć to pomieszczenie, gdzie się zaczynało.
Boję się. Boję się. Boję się tego miejsca.
No patrz, nie mogę wrócić.
Ah. Dobra.
Mm.
No próbuj, no.
No lecę, lecę już.
Jak się przeniesiesz, to od razu do mnie.
Nie.
Tak.
Nie.
No dobra, jak chcesz.
No.
Kurde! Co jest z tym strumieniem wody nie tak? Okej, ja jestem gdzieś już na górze.
U, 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 rypło. Jak przyniosło się już? Bo mam śnież...
Już jestem, już prawie jestem.
Mam śnieżki, żeby rzucić ci w twarz. Śnieżki!
Dobra.
Okej, tepaj. Dobra.
Okej.
Tylko nie spadnij tu, błagam. Dobra, skacz.
Proszę, idź pierwszy.
Okej. Okay. <gasps> Dobra, udało się. Musisz skoczyć z W W. Znaczy, na szybkość. Grzyb!
Esu fan grzybów.
Ej, to jeszcze nie koniec, wiesz?
Oj. <laughs> Nie patrz w dół.
<laughs> No dokładnie. <laughs> Jezu, ale nie skacz za mną. Ej, to, to głupie, bo jak zginiemy razem, to będzie dupa.
Przed tobą mam skakać? Dobra, to ty przeskocz pierwszy i ja się tepnę później w razie czego.
Ej, ale ja jestem w bardzo ciężkim momencie. Jezus Maria. Dobra, udało się.
Dobra?
Dobra, okej.
W ramach bezpieczeństwa idź pierwszy.
Oni sobie jaja robią. A, nie! Zmarłem.
Czekam.
Okej. Możesz iść.
A jak ja spadnę?
Nie, to nie, to nie idź. Gdzie to się wchodziło?
Nie wiem. Przez takie kolorowe pomieszczenie lecisz i później w dół. Po prostu.
Dobra, to ja tam na szybkość przejdę po prostu, okej?
Mhm. Ja tak samo lecę wszystko.
Trochę lipa z tymi demencjami, że tak zrobili.
Mhm.
Dobra. Okej. Uwaga, tepam. Weź stań gdzieś, gdzie jest bezpiecznie. <laughs>
Okej.
Dobra.
Dobra, to ja skaczę teraz.
Okej.
Haha.
Dobra, tepnę się do ciebie, jak, będę na, jak będziesz na górze.
Już.
Okej, co tam napisane? Strzałki. Dziwna, dziwna mapa się zrobiła. Jak się... Czekaj, a The End się nazywa, tak?
Tak.
Powinniśmy achievement za to od razu dostać.
Czemu?
Bo wyjdziemy z endu. Chyba. Tak mi się zdaje, że na samym końcu powinno być jakiś ten.
O, to fajnie. Łowca achievementów.
Tak. Nie, chyba mam już. Pokonałem smoka.
Ja nie.
Dobra, i co teraz?
Nie wiem, skacz.
No to skacz.
Nie chcę.
Oj, skacz!
Nie no, zginiemy. Dobra, czekaj.
No ale coś musi to mieć na celu.
Kurde, game mode'a wyłączę. No skacz, bo cię zepchnę. <laughs>
<laughs>
Dobra, skaczę.
No skacz.
Dobra, ale tak na, na, na pełnej kurwie, że tak powiem brzydko.
Dobra.
Dobra. Geronimo! Jezu! O, ale to jest złe, to jest złe, to jest złe, nie skacz.
Czemu?
To jest złe. E, Okej, czekaj. E, tepnij się teraz do mnie, ale na shifcie.
Nie tepnę się do ciebie, bo jesteś w innym wymiarze.
Okej. Okay. No to w takim razie zejdź tam, z, no nie skacząc, tylko zejdź. Bo to trzeba wskoczyć w, wiesz, w kwadracik dwa na dwa.
No, jestem, jestem. No jestem.
A to jest trudne.
Czekaj, w kwadracik dwa na dwa?
No, w wodę musisz wskoczyć.
Aha, dobra.
Na dół zleć, widzisz?
Jestem, jestem.
Okej. Spoko. Już lecę. I co? Co tam jest?
Jakieś pomieszczenie z przyciskiem.
Dobra, to poczekaj.
I co się dzieje?
Al- albo jak chcesz, to ja już się tepam.
Diaksy lecą z nieba.
Co leci?
Diaksy.
Diaksy. Okej.
Diamenciczki. Nie wiem po co.
Chryst. siedem, siedem, cztery.
Wtedy.
No to była końcówka pewnie, dobra.
Możesz sobie nacisnąć, widzisz? O tutaj i leci ci deszczyk. O, patrz, widzisz?
Zło, złoty deszcz. Ta z... Nacisnąłem. Okej, a skąd przyszedłeś?
Yy, stamtąd. O, the end. O, już po wszystkim. Wracamy.
Yy, okej. Okay.
No, napisy końcowe są. Pominąłem to.
Faktycznie. Ej, pierwszy raz coś takiego widzę.
No ja już jestem tam na tym tym. Wychodzisz tam, gdzie się zrespiliśmy.
Okej, jak to wyłączyć?
Escape.
Okej, dobra. To co? To...
Fajna mapka była, nie powiem, podobało mi się.
No, bardzo fajna. Fajna, przyjemna. To polecamy naprawdę tą mapę. Link oczywiście macie do ściągnięcia w naszych opisach, naszych filmów.
Tak.
I dziękujemy bardzo serdecznie za oglądanie. E, czekaj, dlaczego ja nie mam skina?
Masz skina?
A u mnie się wyświetla, że jestem zwykłym tym fertkiem.
U mnie jesteś.
Dobra. To dzięki jeszcze raz za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie.